Real Pharm EAA to zbilansowana formuła wszystkich niezbędnych aminokwasów egzogennych. To wszystko w formie instant w pysznych smakach. Sprawdź na realpharm.eu.
Witamy wszystkich. Dzisiaj odcinek będzie z Mateuszem. Mateusz do mnie napisał, że jest rada na tą depresję, to był odcinek. Nie wiem, czy to chodzi o trening, czy o co to chodzi.
A, dam Ci pewną wskazówkę. Tak jak Ci pisałem, mówiłem. Wydaje mi się, że to będzie jeden z najlepszych sposobów. Nieduża, ale wystarczająca jak dla Ciebie.
<laughs> Małpkę dostałem w prezencie.
95%.
O kurde, a czym to popić?
Więc tu mamy energy drinka, najlepiej Ci się wchłania do mózgu.
Ty, no, że po tej depresji to zawału nie było, kurwa. To serce stanie i co będzie?
Będzie dobrze. Myślę, że będziesz dobrze pobudzony do dzisiejszego treningu. Zrobimy dobre rezultaty.
<laughs> Dobra, a propos Mateusz treningów, jak podsumujesz swoją ostatnią imprezę?
Ostatnio miałem dwa starty na Wembley w Anglii. Te zawody wygrałem z dość dużym zapasem. Pokonałem Martisa Licisa, który był mistrzem świata właśnie miesiąc wcześniej na Florydzie.
Widziałem.
Naprawdę miałem dobry, dobry zapas punktów nad nim. Wygrałem większość konkurencji. Kolejne moje zawody były takie lekkie, ponieważ zastępowałem Krzysztofa na Champions League we Finlandii.
Aha.
Pierwszy raz tam startowałem, nigdy nie miałem okazji tam startować.
Jak ci właśnie to podobało tam organizacja? Bo ja też byłem w Holandii.
Szczerze mówiąc, każdy mówił, bo to jest taki niski poziom zawodów, tak mówili ludzie. Ale jeśli patrzymy na to, ciężary nie są tam takie duże.
Mhm.
Nie musimy wcale za dużo się wysilać, ale są lekkie. Każdy jest szybki, każdy ze wszystkim szybko biega, więc jeden mały głupi błąd, jedna setna sekundy czasem i już jesteśmy drudzy, trzeci.
Tak.
Na przykład mieliśmy przerzucanie worków.
Mhm.
Najcięższy worek miał chyba z 20 kg i było 6 worków na 4 metry 30 cm. To jest naprawdę bardzo nisko. I ja naprawdę rzuty mam, jako w Polsce mam chyba jedne z najlepszych i no i na świecie też mi dość dobrze idzie. I ten wynik miałem trzeci z ludźmi, których naprawdę ich nie znam, ponieważ oni nie startują na takiej randze. Wystarczyło tylko, że przy pierwszym rzucie obejrzałem się do tyłu, jak pierwszy worek leci i straciłem chyba niecałą sekundę i to potem zaważyło na moim wyniku ostatnim, więc
Tak. Czyli to też jest specyfika sprzętu, nie? Jak się jedzie po różnych zawodach, sam wiesz, jak to jest.
to tak, ale naprawdę trzeba być przygotowanym i na siłę, i na szybkość.
Ja ci pochwalę, że tam ciągi mi się udało wygrać, nawet z Zagerisy.
Tak?
W Holandii, no.
Zegaris jest dobry w ciągach, naprawdę jest dobrym zawodnikiem.
No udało mi się, to był boczny ciąg na samochodzie.
On akurat wygrał ciągi na tych zawodach.
Udało mi się z nim wygrać w ciągach właśnie w Holandii, gdzie w ogóle wygrałem tą konkurencję całą, nie? Była jedyna konkurencja, którą wygrałem.
To jego dobra konkurencja, on naprawdę jest dobrym zawodnikiem w tym.
No właśnie. To sobie mogę w CV wpisać, nie? <laughs> Że tak się udało. No ale tam zapas miałeś duży chyba, nie? Do nich.
Wiesz co, początkowo miałem duży, później nieco mi się zmniejszył, ponieważ Aivars, który z Latwii, on też startuje na Mistrzostwach Świata, na Arnoldach, takich tych edycjach i on tak naprawdę był blisko mnie, gonił mnie, chyba był czy 6 czy 7 punktów za mną ostatecznie, a trzeci zawodnik już był 20 kilka punktów za nami, więc naprawdę uciekliśmy im wszystkim i tylko we dwóch się biliśmy.
Mhm. No, czyli odskoczyliście. Tam też jest wielu, wielu zawodników, więc ten ostatni też się może zabrać punkty, wtedy tracisz dużo, nie?
Tak, ponieważ startowało 14 zawodników, jak ja mówiłem, jeden błąd i już się to się zaczyna mieszać.
Tak.
Robiliśmy uchwyt przodem, czyli to trzymanie przodem.
Aha.
I tak naprawdę robiłem to chyba 8 lat temu, ostatni raz czy 7 lat temu i no nigdy tego nie praktykowałem, no ponieważ nie muszę, nie mam tego na zawodach, więc po co mi to?
No tak.
Nie mam czasu na takie rzeczy. I naprawdę ciężar nie był za duży, było 30 kg i trzeba było z tym stać jak najdłuższy czas na prostych rękach i dali takie ścianki i do tych ścianek trzeba było, żeby plecy przylegały i tyłek.
Tyłkiem.
I ja jakoś się zapomniałem, bo już tam była 40 sekunda i już taki kryzys zaczął się włączać. I odruchowo tę dupę oderwałem, a mogłem jeszcze trzymać. I sędzia mi zatrzymał czas i już straciłem.
Ja wiem, ja miałem tą samą konkurencję miałem w Holandii.
I miałem chyba szósty czy siódmy rezultat, już straciłem punkty na przykład. Przez taką głupotę.
I jeden głupi błąd i już przegrał i później napiszą w internecie, że
No ale no, po prostu błąd, nie?
nic się na to nie poradzić. W planach jaki kolejny start?
7 września wystartuję w Manchesterze na kolejnym Giants Live i później planuję na 21 września na Arnold Barcelona jeszcze polecieć.
No tak możemy zdradzić, będziemy się troszeczkę razem też wspólnie przygotowywali. No ja do tych Mistrzostw Świata Juniorów, gdzie zostałem zaproszony, gdzie też mamy tego samego rywala, Nowikowa.
No masz naprawdę bardzo, bardzo duże wyzwanie dostałeś i dużo pracy będziesz miał tą.
No, już tak wiesz, skończył mi się ten sezon, w końcu jeszcze najpierw ten Arnold amatorów, później tych startu po Polsce, później ta Champions League też, mówię, w końcu sobie odpocznę i tu nagle jeszcze teraz to wyskoczyło, wiesz, to jest...
Ale to są moim zdaniem ważniejsze starty niż te, które są w Polsce, co nie?
Nie, podpuszczałem sobie dlatego.
To jest taki, tu masz jakiś tytuł, jakieś znaczenie tych zawodów, więc warto chyba się poświęcić, odpuścić kilka innych tych z gorszych, a polecić na jedne lepsze.
No. Tak.
Tak jest moje zdanie.
Dlatego będę się teraz do tego szykował, zobaczymy, jak mi pójdzie, troszeczkę tą konkurencję. No mi nie leżą, bo te hantle, będziemy tego hantla się uczyli robić, bo tego hantla nie umiem w ogóle.
Popracujemy głównie nad techniką, bo siłę masz, skoro wyciskasz na przykład belkę 180 kg, nie jest dla ciebie jakiś tam problem, czyli taki hantel 100 kg czy coś, to nie powinien być ogółem żaden problem, tylko technika, to jest technika, technika.
Idzie, no. No dobra.
Nie wyciskasz siłowo, tylko technicznie.
Czyli będziecie mieli taki w skrócie jeszcze mały poradnik, jak się nauczyć hantla, bo też to można powiedzieć, że będę się uczył z wami od początku, bo no mówię, to jest moja chyba najgorsza konkurencja. Kiedyś to był uchwyt, trochę temu uchwyt udało mi się poprawić, a teraz to, no. Sezon na sezon gdzieś tam sobie taki robię krok do przodu, nie? No ale to wiadomo, że to nie jest to jeszcze co miało być. A powiedz mi, jeszcze mam do ciebie takie pytanie. Nie wystartowałeś na Islandii, nie wystartowałeś w Polsce na Pucharze Polski, też mieliśmy razem startować. Gdzieś to było okolice Białegostoku, Warszawy, zapomniałem, jak się nazywa ta miejscowość. Co było powodem? Znaczy ja wiem, co było powodem, ale czy możesz powiedzieć, jaki to był powód?
Powód był taki, że moja żona jest w zaawansowanej ciąży i tam naprawdę może urodzić w każdej chwili. Lekarka jeszcze nas zastraszyła, miała dużo skurczy, miała zostać dziewczyna w szpitalu i na własną odpowiedzialność się wypisała z tego wszystkiego, ponieważ no nie chciała w tym szpitalu siedzieć. Do terminu tam jeszcze zostało nam niby, termin jest 6 września, ale już mamy zaplanowany dzień operacji, czyli cesarki na 27 sierpnia, więc ostatecznie to będzie ten termin. Ale wiadomo, z porodem, z ciążą może być tak, że w każdej chwili może, tak jak już jesteś Na takim etapie już końcowym to się może zacząć w każdej chwili, więc trzeba być gotowym.
I nie...
Jak mieszkamy na wsi, najbliższy szpital, który chcemy tam jechać, jest godzinę ponad drogi stąd, więc ja wolę jednak zostać w domu i czasem rodzina jest ważniejsza moim zdaniem niż zawody.
Nie, moim zdaniem też, to nie ma nic ważniejszego.
Rozumiem, gdyby to były jeszcze mistrzostwa świata, które są raz w roku i miałbym taką mega formę, gdzie walczę o to pierwsze miejsce, to jeszcze bym decydował, czy jechać tu, czy zostać w domu. Ale na ten moment rodzina jest dla mnie ważniejsza niż takie zawody.
No każdy moment będzie ważniejszy, no bo tak po prostu to jest normalne podejście, tak mi się przynajmniej wydaje, nie?
Mhm.
Imię już wybrałeś?
Jeszcze nie, jeszcze myślimy nad imieniem. Mi się wydaje, że w ostatniej chwili zobaczymy to dziecko, podejmiemy jej decyzję, więc na razie nie chcemy nic mówić. Imię się okaże w ostatniej chwili.
To też dobra decyzja. Dobra, to zakończymy chyba ten odcinek bardzo szybko. Przechodzimy do treningu, mam mało czasu.
Jakie imię byś proponował? Według ciebie.
No Konrad.
Konrad? <laughs> Tak myślałem, że tak powiesz.
<laughs>
<laughs> Ale nie, na pewno nie wybiorę, nie martw się. <laughs>
Dlaczego tak mówisz? <laughs> Ty, no to ale co ci się nie podoba w tym imieniu, no bo to jest, wiesz.
Żartuję, żartuję, nie.
<laughs>
Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, wszystko wyjdzie z czasem. Odnośnie tego spirytusu. Krótka zmiana, nie było się na depresję, tylko żartowaliśmy. Depresję Konrad wyleczy dobrymi wynikami tutaj, a spirytus po prostu używamy tylko na dłonie, ponieważ on jest wysuszający, bardzo dobrze działa na skórę. Uchwyt jest znacznie, znacznie lepszy i po prostu ja polewam sobie ręce spirytusem, żeby naprawdę, naprawdę je wysuszyć i te ręce nie są tłuste, wtedy no wiadomo, uchwyt Herkulesa jest znacznie lepszy. Jest to dużo lepsze moim zdaniem niż nawet magnezja w płynie czy zwykła magnezja, więc fajny sposób, by to praktykować.